Witajcie serdecznie, kochani. Zmierzamy właśnie do Gibraltaru. Jesteśmy w samochodzie, jest nas piątka. Jesteśmy w koreczku. Z godzinkę stoimy, co? No, także jeszcze jakieś tak na oczko dwadzieścia samochodów przed nami. Myślę, że to jest do dwudziestu minut. Czekanka, no i co? Właśnie zjadłem jabłko tutaj. Wszyscy zjedliśmy w zasadzie po jabłuszku. I jest fajnie. Zaczęły kiszki pracować lepiej, marsza grają. Także jedziemy, jedziemy. Na horyzoncie McDonald's. Nagram z drugiej kamery, moi drodzy, bo to jest ważna sprawa, tak? Bo ja już byłem raz na Gibraltarze, no i z tamtej strony pamiętam właśnie od strony tego McDonalda chodziliśmy wtedy, więc już jesteśmy bliziutko. Tam flaga Hiszpanii zawiewa, także wiatr po fladze widzę, że tak z dziewięć dziesięć kilometrów na godzinę wieje. No generalnie warunki są spoko. trzydzieści siedem stopni mówiłeś, prawdaż? Tutaj ogólnie jest klimka, więc da się wysiedzieć, natomiast myślę, że jak wyjdziemy, to będzie naprawdę gorąco. czterdzieści dwa pokazuje. No tak czy siak jest gorąco ogólnie na zewnątrz. No. Chcecie coś tam ferajna powiedzieć? Drodzy, dla widzów? Trzy kobiety z tyłu, piękna sprawa. Tutaj Karol. Czołem, moi drodzy. Jedziemy w przygodę, w przygodę. Pach. Dobra, jesteśmy już po drugiej stronie. Tutaj z Juleczką. Nie ma trzech z nas, zaraz wytłumaczę, o co chodzi, ale najpierw wsiadamy tutaj do tego busa. W środku prawdopodobnie będzie można kupić bilet. Zobaczymy, gdzie dojedziemy, na pewno gdzieś bliżej tej skały, pewnie do centrum Gibraltaru. Generalnie to już jest terytorium Wielkiej Brytanii, czyli
A jesteś pewien, że to jedzie do góry?
myślę, że tak, no wiesz.
Tak wsiadamy do przypadkowego busa w sumie, który jest. Zobaczymy, gdzie dojedziemy.
Yy, zobaczymy, gdzie dojedziemy, na pewno.
Gdzieś nas wywiezie, może do Maroka.
Ja myślę, że na pewno bliżej, wiesz, tamtej skały gdzieś dojedziemy, nie?
No zobaczymy.
Zobaczymy. No i dobra, jak wysiądziemy, to wam powiem, dlaczego jesteśmy tylko we dwoje. Dobra, takie są ceny biletów. Jak płacisz w funtach, to masz oczywiście funt sześćdziesiąt. Przeliczenie jest beznadziejne, bo jeden i pół, ale dwa czterdzieści za single bilet. A my mamy tylko euro, bo sobie nie wymieniliśmy. Nie było kiedy, nie?
A po co wymieniać?
<laughs> Dobra, moi drodzy, wysiedliśmy już z busa. Dojechaliśmy gdzieś najbliżej, wydaje mi się, skały, gdzie się da. Dlaczego jesteśmy we dwoje, a nie w pięciu, jak w samochodzie?
Chcieliśmy iść na randkę.
Tak, chcieliśmy po prostu i nam się udało.
<laughs>
Nie no, a tak na poważnie to kurczę, jedna z dziewczyn po prostu została okradziona jakiś czas temu i między innymi zabrali jej dokumenty i wydrukowała sobie taki papier, no i generalnie z tym papierem mogła przejeżdżać przez inne granice, no ale tutaj akurat do, do terytorium U K, do Gibraltaru jej się nie udało. Były dwa przejścia, najpierw nas zatrzymał Hiszpan, on nas przepuścił, później nas zatrzymali Anglicy. No i Anglicy jej nie przepuścili, nie? Dlatego oni postanowili jechać w inne miejsce, zostawić tutaj nas. Mamy trochę czasu, mam nadzieję, że uda nam się wspiąć na tą skałę, prawda?
Ty no, nikt nie idzie w tą stronę, wiesz?
Ale bo oni nie wiedzą.
Powinniśmy iść za ludźmi, a nikt tutaj nie idzie.
Co ty, nie idź za tłumem nigdy, wyznaczaj swoją szla- swoje szlaki.
Tak orły latają, same barany chodzą stadami.
Tak jest. Także dlatego idziemy, lecimy jak orły.
No, tutaj to jest widoczek, nie? Stań sobie tutaj.
Zaraz lepiej?
O kurde, no teraz jest luks. Idziemy, wbijamy do jakiegoś parku, moi drodzy. Zobaczymy, co tutaj jest. Mamy jakiś kierunkowskaz. Wildlife Park. No ale dobra, lecimy. Zobaczymy, co w tym parku, a później yy, im wyżej. Im wyżej, tym lepiej, moi drodzy. Cel na szczyt. <laughs> Ciekawe, czy nam starczy dnia. Masz ten internet, jak chcesz wydzwonić naszego szofera.
Się okaże, czy na górze będzie. <laughs>
Fituje ci w ogóle ta sukienka do krzaków.
O, super.
Cool, nie? Celowo się tak ubrać?
Super. Tak, właśnie to był cel. Nie, chciałam po prostu jak najkrótszą, żeby mi było przewiewnie.
Okej, do przodu, moi drodzy. Małpa. Kawałek jest do góry.
<laughs> Troszeczkę.
No, tutaj to tak tego nie odda, ale jest sporo.
Zmęczyłeś się już?
No ja już jestem spocony, nie?
Ja też. <laughs> Bo moja mama to będzie oglądać.
No i super, o to chodzi. Kolejny widz.
<laughs>
<laughs> Patrzcie, budka telefoniczna. Taka jak w Londynie chyba. Nigdy nie byłem w Londynie. Ogólnie bez paszportu tu się da wejść. Eee...
No tak, no bo to jest Europa.
No.
To możesz przecież w Europie bez paszportu. Tylko jest po prostu, wiesz, poza Unią, ale nadal Europa.
Bo ja się bałem, że jak nie wezmę paszportu, to nie wejdziemy. Zapomniałem, nie? Tak mi...
Ja tu nawet nie mam.
Serio?
Serio? No nie było.
Siusiu trzeba zrobić, nie?
Trzymam. <laughs>
Ty! Ty wiesz, gdzie kibel? Młoda. <laughs> Ty to pewnie masz kibel wszędzie. Moi drodzy, toaletę znalazłem. O kurde. Ładnie. Ładnie. Zobacz, co znaleźliśmy. Cmentarz. Najprawdopodobniej. Ale bardzo mały. Tylko kilkanaście. Nie, to nie jest cmentarz.
No to jest cmentarz, patrz na grobki.
Jesteś pewna, że to nagrobki?
No a co innego?
Jesteśmy takimi ignorantami. Żadnego researchu, nie?
Tak.
No dobra, ale to...
I się zgubiliśmy i generalnie wracamy w drugą stronę. Jesteśmy około godziny w dupę, bo poszliśmy totalnie w inną stronę pod górę, ale widzieliśmy park i się wysikaliśmy.
No, etam w dupę. <laughs> Chodziliście kiedyś tak na skałę gibraltarską, moi drodzy? Ale beka, nie? O. <laughs> Jeżeli my naprawdę tędy tam dojdziemy,
Nie wiem. Gdzieś na pewno.
myślę, że ktoś nas załatwi szybciej. <laughs> Ostre slums. Mogłabyś tu mieszkać?
Tak. <laughs> Tak mogłabym.
Apartament widziałem w dobrej cenie. Ty, Juleczka, Win...
Masakra.
winda nie działa?
Nie działa.
Ty, busa widzę, życie widzę.
Tak?
Dobra, jest, wyszliśmy. Londyn. <laughs> W Londynie jesteśmy, ty. <laughs> Okej. Ostatnie schodki. Zobaczcie, no to jest prawdziwa Anglia, moi drodzy. United Kingdom.
Za nami punkt widokowy. Zapozuj, Juleczka.
<laughs> Nie myślę.
Co powiesz? Odpoczynek, wody chcesz?
No.
<laughs> Fajne skoki wczoraj kupiłem? Podobają ci się?
Piękne.
Lubisz białe buty?
Bardzo. Teraz nie miała.
No właśnie, ja trochę żałuję teraz, że je założyłem tutaj. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak, nie? Ale będzie długi vlog dzisiaj. Taki, które lubisz najbardziej oglądać, nie? Zoba, zoba, no to jest coś pięknego stąd już. To się zaczyna już, człowieku. Jak przypozujesz, się uśmiechniesz.
Czekaj, czekaj.
Patrzcie, jaka dupa. <laughs> Jak zwrócić uwagę kobiety.
Dobra.
Seks.
Pozdrawiam panią babcię. <laughs>
<laughs> To pani babcia. Pozdrawiamy. Pani Walentyna. Co, jednak chciałabyś tu zamieszkać?
Nie, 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 ale zobacz, jaka zagospodarowana przestrzeń, nie? Fajne.
Świetnie, świetnie zagospodarowane.
No. To jest chyba domek letniskowy.
No to mógłbym mieszkać na jednym z tych statków, zobacz. Ty nie?
Ale to są jakieś towarowe.
No, no.
Nie, daj spokój.
Za free.
A jak za free to.
<laughs>
<laughs> A to długie, to co to jest?
Które?
A to jest jakieś molo, nie?
Ta.
Okej.
Ale to już płatne. To dupa.
A to, to nie, to nie.
A ty serio nie lubisz chodzić po górach? Kurde, ja to uwielbiam, nie? Góry. Zakopcu nigdy nie byłaś?
Wolę morze. Byłam, ale wolę morze.
Nie lubiłaś? Na Giwoncie byłaś?
Nie wiem.
Naturalna piękność? Chciałem cię zobaczyć bez makijażu.
<laughs>
Będę miał okazję kiedyś?
No pewnie, ale wiesz, na zdję- mam zdjęcia bez makijażu.
Tak?
No.
E, na zdjęciach to dupa, tam filtry można dodać, ja bym wolał na żywo.
No to nie ma problemu.
Tak?
<laughs> Słuchaj, na samej górze to ja już go nie będę w ogóle mieć.
O, widzisz? Postojowa ławeczka. Można sobie usiąść, popodziwiać widoki.
Można zjeść, jak się coś ma.
Jak się coś ma, nie? Ale zobacz, ty, jak już wysoko jesteśmy.
trzydzieści jeden stopni, ale że jesteśmy w pełnym słońcu, nie ma chmurek i jesteśmy na jakiejś górze, to na pewno jest więcej.
Więcej, nie? Ale im wyżej, tym mniej stopni.
Tak. I chyba oszalałem.
Ale to mówisz, po dzisiejszej wycieczce też się nie umyjesz?
Tak?
I co? Ale ty musisz mieć w pokoju smród. Prze...
No mówię ci.
Przepocony materac, taka piękna dziewczyna, a taki smród w pokoju. Moi drodzy, tutaj trzeba uważać, równowagę zachować, żeby się nie wypierdzielić na twarz. Moi drodzy, tam?
No nie ma innej drogi.
Ale jesteś... A, <laughs> okej. Dobra, tym razem masz rację. Ty myślałem, że to ten prysznic taki jak na plaży. Piłabyś, czy byś się kąpała?
Nie no, ja się nie myję przecież.
A, no tak, wiadomo. No coraz wyżej, coraz bardziej mi się tutaj podoba, tylko Przypuszczam, że i tak będzie ktoś chciał nas za coś skasować, nie? Wiem, jak nazwę tego vloga.
Jak?
Gibraltar budżetowo i na miniaturce
To zobaczymy, czy budżetowo.
nic się od nas nie dowiecie w tym vlogu. <laughs> Moi drodzy, jesteśmy przy jakimś chyba punkcie widokowym i będą pewnie nas chcieli tu skasować, żeby iść dalej. Ale my nie płacimy, dlatego musimy szybko przemknąć bez biletu, tak żeby nikt nas nie zauważył. Po prawej jest wejście dalej i tu będzie zaraz gdzieś jakaś budka.
Może na ładne oczy wpuszczą.
No weź coś zagadaj, nie? <laughs> A później piernij bąka na koniec. I uciekamy. Ej, nie, to nie jest chyba to, gdzie ja wtedy byłem. Coś mi się uwaliło.
Zobacz, coś diabelskiego.
Chociaż może to to. Co?
Tam coś jest takiego dużego.
No to chodź zobaczymy.
Ale nie wiem, czy można by.
Armata!
Ty, armata poważnie?
No kurde, zobacz, chodź. Wow. Armata.
O kurde.
Patrzcie.
Ja nie wiem, czy tutaj powinniśmy być.
Będę strzelał. <laughs> Patrzcie, jaka rufa, ty! I ona celuje. Gdzie ona celuje? Tam w nich, we, w statek. No wygląda to trochę, jakby wiatr miał mnie zaraz wiać tam na dół, nie?
Nie.
Ładne widoki. Ej, co nam powiedział?
Pieniądze chciałam.
Kurwa, i to dużo, nie?
<laughs> osiemnaście euro dla dorosłych.
Ile chciał? Funtów nawet chyba.
Nie no, tak?
No bo to Anglia, on tam w funtach podawał chyba.
Ale my nawet nie mamy funtów.
No. Nie udało się, moi drodzy. Jak się z tym czujesz?
W sumie dobrze, <laughs> bo się zmęczyłam.
Tak? Jesteśmy, moi drodzy, spłukani. <laughs> Ale beka. Ale to masz trening. Jaki trening miałeś? Dawno miałeś taki trening, nie?
Zobacz, ile kroków jest.
Z dwadzieścia koła. sto procent to.
Czytałam w internecie, że populacja tych małp na Gibraltarze, bo ja zrobiłam trochę researchu, szacuje się na dwieście pięćdziesiąt małp, więc szansa, że zobaczymy małpę, jest bardzo mała.
Tak?
No. <laughs>
I dopiero to mówisz?
Mówiłam ci wcześniej.
Tak?
No.
Ale widzą.
A widzę, no.
Ja, no trochę jestem zawiedziony, że nie zobaczyliśmy tych małp. Dobra, subskrybujcie kanał, to sobie będę mógł płacić za to, nie? Na razie nie subskrybujecie, to na razie skąd mam płacić?
Tak. Tak. Jak będziemy mieć pieniądze, to będziemy wchodzić na Gibraltar już.
No. Subuj, wiesz, oglądaj reklamy do końca i wtedy będzie hajs i wtedy więcej pokażę.
Może ktoś chce nas zasponsorować czy coś, nasze podróże.
No. Jakieś suplementy najlepiej, bo kreatyna mi się skończyła.
<laughs>
Dobra. Zbijamy na dół, nie? Na lody idziemy.
Na lody.
Znaczy opłaca się wyjechać, bo
Kurde, ogrom.
Co?
widoki są piękne z góry.
Tak, stamtąd
No.
Ile płaciliśmy?
super.
trzydzieści pięć funtów od osoby.
No.
A,
Za wjazd i zjazd, nie?
Za górę. Za wjazd i zjazd, no
ale
Tak, ale to jest
ale...
tylko funty tutaj są.
dwa funty różne.
A może jakieś te małpy?
Małp chyba nie mam ja
Nie robiłeś zdjęć małp?
No nie, małpy to są najciekawsze.
zdjęć.
No, fajne były.
Ale ta jaskinia.
O.
Aha, takie ledy tam są.
Tak, ona jest tak podświetlona, jest taka z muzyką, tak jakby...
A, dobra.
Spoko.
Elegancko.
Jaskinia, jaskinia naprawdę super. No i przede wszystkim temperatura jest spoko, bo jest około dwudziestu stopni w środku.
No, tam było chłop.
E, no to można było się ochłodzić, nie?
Właśnie.
Jak z klimatyzacją?
No.
Ten, proponuje piwo małpie, ale jakoś się nie chciała skusić.
O kurde, ale...
<laughs> W
Ale
Małpeczka.
ogóle jej to nie wzruszało, nie?
Wy, wy wychodziliście do góry?
Nie, nie, nie.
Jeszcze nie.
O.
Jeszcze się zastanawiamy, wiesz?
Zastanawiacie się?
Ta
Nie, bo jeszcze w
Małpicha.
ładna.
ogóle gorąco strasznie.
Długa droga.
No. Szybkie są?
No idzie się.
Okej.
No nie, takie zlewają turystów, jakby nie są w ogóle ani agresywne, ani żeby tam coś komuś zabierać.
Jasne.
No chyba, że faktycznie my widzieliśmy, jak tam, jak sobie, tak, ale
No i babcia w knajpie loda zabrała.
A, jednak, nie?
babka odpakowała, to mówią, żeby nie jeść,
Gdzie odpakowała loda i nawet nie zdążyła gryza wziąć.
O kurde.
żeby jeść tylko przy zamkniętych tych.
Czyli takie szybkie są jednak,
Tak,
Szybkie są.
O
tak.
no.
I czaiła się, jak jej
kurczę.
No.
drapła fu.
I normalnie później jadła tego loda, nie? Ale beka.
Ej, to dobre są te małpy, śmieszne.
Dobre są, nie?
No.
No.
Teraz tak, no.
A jest tam coś do jedzenia na górze, czy nie?
Jest taki sporo.
Jest na samej górze restauracja, ale jest tragiczna obsługa.
I jedzenie, i picie. Mamy półtorej tygodnia minimum.
Także do góry macie jeszcze jakieś siedemdziesiąt procent drogi.
Okej.
O, jeszcze siedemdziesiąt procent.
No.
No.
trzydzieści macie za sobą. Ale jak patrzyłem na okulary, na przykład ceny perfum okularów mają dobre ceny mają tutaj.
Aha. Okej.
Bo na przykład okulary Balenciagi w Polsce dwa i pół, dwa i pół koła, tutaj tysiąc czterysta.
<laughs> Różnica.
Mm.
Duża różnica, no tysiąc na okularach.
No.
Co powiemy widzom? Widzieliście widzowie przed chwilą kogo spotkaliśmy?
Polaków.
Zajebistych ludzi spotkaliśmy. I kurde, wszystko powiedzieli. Nie musieliśmy wbijać na górę, żeby wszystko wiedzieć.
Dokładnie.
Nawet z nawiązką.
<laughs>
Energię mieli dobrą, nie?
No.
Czułaś od nich, nie?
Tak.
Zajebiści byli. No i fajnie, dlatego widzicie, vlog jest w pełni spójny. Teraz trzeba go nazwać inaczej. Jak go nazwiemy, no? Nie weszliśmy, ale wszystko wiemy.
<laughs> Dobra.
<laughs> Zapamiętaj tą nazwę, w sumie jest nagrane.
<laughs> No właśnie.
Dobra, co, schodzimy, nie?
Chodzimy.
Schodzimy, idziemy na szejka do McDonalda.
Tak?
Czy na lody?
Na lody.
Na lody? A ja chcę szejka.
To zobaczymy, to może dwa w jednym. W sumie tak.
To szejka i lody. Należy się.
Fuh.
<laughs> Idziemy. No zobacz, tu sobie ktoś normalnie mieszka.
Fajne, no.
Love.
I ma chihuahua.
Czuła. Gdzie?
No, napis jest chihuahua. Tu, no nie widzisz?
A. <laughs> Ale zo...
O zobacz, a tu chyba ma sześćdziesiąt lat, jakieś urodziny były.
Irin.
sześćdziesiąt. sześćdziesiąt.
Aha, ktoś wyjechał, bo się zasłonił i tyle. Co tam Irin, sześćdziesiąt lat?
Nie sześćdziesiąt lat.
Jak tam Tinder hula?
<laughs> Hula.
<laughs>
Tam jakie ładne balkony mają też.
Kiedy ostatni raz tak ci smakowała woda?
Codziennie tutaj.
Mmm, wiesz, o co mi chodzi. Że tak się chciało.
Codziennie tutaj.
O, jak dobrze, chodźmy więc. Więcej takich sklepów z działającymi lodówkami.
No już jesteśmy wśród cywilizacji, no to...
Mm, mm, mm. Beka. Bo to U K, a mimo wszystko, wiesz. W euro, nie?
No trochę Hiszpania, no.
Porąbane to jest, mogliby to oddać dla Hiszpanii. Ciekawe, jaka jest historia.
Gibraltar.
No.
Byśmy się dowiedzieli.
Myślisz, że wrzucać ten moment, jak to powiedziałem, że robić z siebie już takiego totalnego ignoranta?
A wrzuć. <laughs>
Dzwonisz do babci?
Tak.
Dobra, nara. Ale Burger King podruba. Cywilizację znaleźliśmy w Gibraltarze, zobaczcie. Coś się dzieje tutaj, nie?
Jest inna, nie?
Podruba, nie?
Tak mi się... Ale zobacz, chociaż to wygląda tak oryginalnie, to czy tutaj konwencja. Kurczę, ale nie wiem, czy to jest normalne.
Wiesz, po prostu na U K jest inny znaczek, nie?
Ale jeżeli tu jest Burger King, to musi być też McDonald's.
Bo to jest pierwszy Burger King na świecie.
Ale to znowu jest w funtach wszystko.
W funtach, nie?
No.
Co ty, my nie mamy takiej waluty.
Dokładnie.
My mamy tylko złotówki.
To nie tak, że nas nie stać po prostu. <laughs>
<laughs> Ze złotówką przez świat.
Tak.
A ty dalej w głowie masz jeszcze przeliczysz na peleny, nie?
Nie no, teraz przeliczyłam na euro.
Ale ogólnie w Hiszpanii.
A, czasem tak, czasem tak.
No, mi to zeszło po pierwszych jakoś dwóch miesiącach, nie?
Ale wiesz, to jest tak generalnie, że jak na przykład płacę takie pięć euro, to mam wrażenie, że to pięć złotych, ale na przykład już przy większych kwotach, jak mam zapłacić, to już sobie myślę, o kurde, czyli to czterdzieści euro to wcale nie jest czterdzieści złotych.
A, no to czy jeszcze przeliczasz, nie?
Przy dużych kwotach, przy dużych.
<laughs> Przy dużych kwotach płaci ktoś inny.
<laughs> Dobra, nieważne. T- tak, przy dużych kwotach, tak? To jest to.
Co jest, cwaniaro? Czemu ty jesz, a ja nie?
Kuba mi kazał.
Nie Kuba, tylko czemu ty jesz, a ja nic nie mam?
Bo Kuba mi kazał.
Nie, bo nie ma tutaj szejków.
Szejków.
Czaicie? Miałem taką ochotę na waniliowego szejka, a tu nie ma. A po stronie hiszpańskiej będzie.
Będzie.
No, a ty zjesz i później będziesz patrzeć, jak ja piję sobie szejk.
I to sobie wezmę jeszcze raz.
No ale grubas.
<laughs>
<laughs> Żebyście widzieli jej minę teraz. <laughs>
Tutaj karetki w tej części Anglii mają bardzo denerwujący dźwięk. Bardzo. Bardzo nieprzyjemny.
No. Nagrywamy sobie i moi drodzy, nie było szejków znowu. Żałosne jest to, że nie ma szejków. W Polsce są, nie?
No.
No, żałosne jest to i nie wiem, co o tym myśleć dalej.
Ale w Hiszpanii też są generalnie, mi się wydaje.
Sprawdzę jeszcze. No właśnie o to chodzi, tak...
Tam w Fuengiroli były.
Mm, no to właśnie chcę powiedzieć, nie?
Były.
Że sprawdzę jeszcze jednego McDonalda. Specjalnie po to, bo chcę szejka. I tyle. Nie interesuje mnie. Dobra, jemy to, ten syfix i lecimy dalej. Wracamy po naszej wspaniałej podróży. Wszyscy zadowoleni? Zado- no, prawdopodobnie nie do końca. Natomiast jakby nie nudziłyście się, nie?
Nie. Nie nudziłyście się, no dobrze, dobrze. Tyle, co się nam udało zobaczyć, to się udało. Wy zobaczycie na vlogu. Wracamy na nasze rewiry. Także jak jeszcze nie zasubskrybowaliście, to co mają zrobić widzowie?
Subskrybujcie!
<laughs> No, na razie piąteczka. Moi drodzy, jesteśmy już w domu. Jeszcze na koniec wam pokażę, co dzisiaj wymyśliłem. Zobaczcie, co tu jest. Czegoś takiego jeszcze nie było. Robimy szejki, moi drodzy. E, I reszty kolacji, jakąś jajeczniczkę oczywiście. Trzeba się tutaj odchamić po tym niezdrowym McDonaldzie. No, jak już wszystko tutaj zrobię, to wam powiem, jak to zrobiłem. O, i dam wam przepisy, nie? O, dobrze, moi drodzy. Prosta piłka tutaj jest. Pierwszy soczek, trzy marchewki, dwie pomarańcze, trzy cytryny. Miał być też imbir, ale nie było w sklepie, polecam dodać. To jest pierwszy miks. E, oczywiście podzieliłem na dwa, drugi taki sam jest na jutro. E, drugi soczek, zielony, jedno awokado, jeden ogórek zielony, tak, jeden, szpinak, sto gram i dwa banany. Również to jest połowa tutaj, połowa czeka na mnie na jutro. Mamy tutaj jeszcze jajecznicę z sześciu małych jajek, bułeczka, pomidorki koktajlowe. Tak kończymy dzisiejszy dzień, moi drodzy, dzięki, że byliście w tym vlogu. No, więc subskrybujcie kanał, zostawcie kciuka, komentarz. Polecam zdrowe odżywianie, jak tutaj widzicie. Organizm prosił mnie o witaminki, to mu dostarczam. Dawno nie było takiej bomby warzywno-owocowej u mnie, także czas najwyższy. Pozdrawiam, kochani, trzymajcie się ciepło i do jutra.